Lanie wosku, wróżby, konkursy i zabawy z wróżkami. Tak Andrzejki świętowały przedszkolaki z żarowskiego bajkowego przedszkola.
Główną odpowiedzialną za nasze Andrzejki jest pani Marzena Gierusz-Kolenda i ona zawsze organizuje różne komnaty, gdzie my jej pomagamy, my wróżki, takie troszeczkę młodsze wróżki, oczywiście jeśli chodzi to o wróżenie, i bawimy się w różnych komnatach.
W tym roku przedszkolaki odwiedzały specjalnie przygotowane na tę okazję andrzejkowe komnaty. Wróżki bajkowego przedszkola zapraszały dzieci do wspólnej zabawy. Wypowiadały zaklęcia, tańczyły i śpiewały. Tradycyjnie nie zabrakło również lania wosku. Andrzejkowym wróżbom towarzyszyła dobra zabawa, a uśmiech nie znikał z twarzy przedszkolaków.
Gdzieżeś to bywał, czarny baranie, czarny baranie?
We młynie, we młynie, mościwy panie, we młynie, we młynie, mościwy panie.
Wielką cukierniczką będzie lepsza jak Magda Gessler. Będzie miała cukiernię na całym świecie. Będziemy przyjeżdżać do niej, żeby zjadać pyszne torty.
Andrzejki, Mikołajki, zabawy karnawałowe i optymistyczne imprezy. W bajkowym przedszkolu przedszkolaki nie mogą narzekać na nudę. Tutaj zawsze coś się dzieje.